Czekaj, coś padło mi? Nie, wydawało mi się.
Okej.
Ja daję różne talenty, bo ja to nie wiem, co zbytnio dawać.
Spoko.
O, na górze coś jest.
No. No okej, wybuch kwasu. No już mnie cisną. No ja za dużo hepa, żebyście mnie cisnęli tak łatwo. Ach, ty mi pomagasz!
Co? Pomagam ci.
Granaty im rzecz. Tylko nie rzucaj granatów, bo to zginę.
Nie rzucam.
No, chodź na pięści, zabijako. Masz.
No.
Tam na górze jest, możesz ich zdjąć.
Czekaj, snajperkę biorę.
No. No tak, jak wpadłem w berserka, wtedy się skończyły moby. Standardowo.
Zabiłem go tam. A, jednego na górze, drugi teraz.
Jak sobie nie poradzić, to ja się też nim zajmę. No. Bazuka dobra rzecz.
Czekaj, tu coś jest?
No nie. Ich dużo jest.
Czego?
No biegnie właśnie psychopata.
Dostał kryta za trzysta.
O. Idź mnie stąd! Boże. Ratunku? O, dziękuję. Ach! No, czepiam. Ja lubię bazukę.
Debil. Co to było?
A ja wpadam w... Taka skrzynka, nie niszcz ich, jak będę obok, bo zginę. Dobra, coś jeszcze tutaj cennego... No nie, no co to? O, jest. Chodź tu.
Gdzie ty jesteś?
Ale biegam za mobami i biję z pułapki. Gdzie coś jeszcze masz? Gdzie? O, jest. O, w dupę. Giń! Giń! Też umarłem, świetnie. No, wskrzesz mnie szybko, bo zginę. Okej. <laughs> Zabiłem.
No to dobrze.
Taka skrzynka jest, to co pamiętam. O, o, i przeciwnik nawet. Dobra. Nie ma tu skrzynki żadnej cennej, ale... Okej, idziemy.
O, broń jakaś zielona. Support machine gun.
Niebieski. Zaraz sprawdzę jak... No. A jakaś tarcza. sto trzydzieści sześć to nie.
O Boże, głupie ptaki.
Czekaj, bo chcę sprawdzić coś.
To poczekaj, nie będę stał w miejscu, mnie ptaki biją.
No chwilę mogłeś poczekać, zanim pobiegłeś.
Nie pyskuj.
To sobie bij, ja muszę coś sprawdzić.
Spoko. Ja tu oczyszczę drogę.
Jakiś machine gun mam. Sprawdzimy, jak działać będzie.
Coś mnie tłucze, ja nie wiem dokładnie co. No już widzę, to chyba, chyba muszę im pokazać, jak się bije z pięści ludzi. Nie, ale ten twardy psychol jest naprawdę twardy.
Tylko z pięści napierdalam.
<laughs> Psychu się śmieje.
Jesteś głupi. O, permanent inventory mam.
Widzę, że to shotgunem trzeba biegać na pałę na nich. Dobra. Tu trzeba snajperkę kolekcjonować, dostaniemy snajperkę, choć na to mało przydatne, ale zawsze coś. Gdzieś jest pierwsza część. Dobra, mam jedną część snajperki. Ała. Ała. Okej, zdech. Zdech. Trzeba na nich wpadać jak debile, inaczej nie ma opcji.
To jest nienormalne, Mateusz, wiesz o tym. Dlaczego,
Chodźcie tu. Nie, on unika mnie tutaj bezczelny.
Dlaczego ty biegniesz beze mnie?
Zostanie. No, ty slow, slowpoke jesteś, no.
Slowpoke jestem, zabijam to, co ty zostawiasz.
Cii.
O, tutaj jest ta.
No, widzę, że tu pyskuje jakiś gówniarz mi z pistoleciku.
Jakąś zieloną skrzynkę wziąłem, znalazłem.
Otwieraj wszystko. Ja szukam tych snajperki, wiesz, części, bo dokładnie nie pamiętam, gdzie one były. O, jest druga część.
Idę.
Spoko, spoko.
Gdzie?
Szukam tej snajperki przez... No, tu biegam. Szukaj takich zielonych plamek po snajperce. Czekaj, zaznaczę to. E, karabin snajperski. Okej, szukaj, masz.
A.
W mapie.
Może tam. Tamtą stronę.
Hm.
O, tu coś zielonego jest.
Czekaj. Gdzie? Na ziemi leży takie?
A nie, to jest ta lufa.
No, znalazłeś. No właśnie. Jeszcze jeden. Szukaj.
O, to tutaj gdzieś będzie, tak? Tu gdzieś tam na dole jest.
Tak. Nie wiem, czy na dole, chyba na górze. No, zresztą zobaczymy.
<laughs> O, mine.
Zna- Znalazłeś coś?
Tak bardziej tak. Nie, znaczy coś wypadło i tak powiedział.
Hmm, gdzie to jest? Hmm, to idę.
O, mam. Okej. Okay. Teraz taki to questik.
Czekaj, bo nie wiem, gdzie ty jesteś.
No i to się tu. Nad tobą, obok ciebie.
Czekaj.
Idziemy, come on.
Czekaj, wyrzucę coś. Jak to się wyrzuca? Drop.
Spacją.
No właśnie widzę. O Jezu, chyba wyrzuciłem nie to, co trzeba.
No tak, jak zwykle.
Oj tam, oj tam.
O, tutaj w tej kopalni dostaniemy
Czekaj, idę.
pierwszy polepszenie baga.
No.
Większy bag będziemy mieć.
O, to super, przyda się. Bo ten maszynka zdecydowanie lepiej, więcej zadaje.
O. O, tarcze jakieś. A, pieniądze zawsze.
Idę.
No się śmieję. Nie, nie musisz spokojnie, cię tepnę jak coś.
Gdzie ty jesteś?
Nie otwieraj menu, a cię tepnę. No jeszcze typuję.
Hmm. A przyda się to sprzedać, bo dużo rzeczy mam śmieci i nie chcę ich nosić.
Tu będzie... O, fuck.
Co się stało?
Tu będzie ciężko.
Mateusz.
No co ci poradzę, taki quest jest.
Mateusz.
No. Co?
Mateusz! Gdzieś ty nas znowu zaprowadził?
Co? Nigdzie. Umówmy się, że to jest fajnie i słodko.
Mateusz, w twoim słowniku nie ma słodko.
I damy radę.
A, nie, tych broni dwudziestodwulevelowych nie będę sprzedawał.
Chyba. Premia do żywotności czterdzieści. Kupuję więcej hepa. Dłużej mogę być debilem.
Co, coś, poczekaj, e, ja muszę polepszyć Combat Rifle, to jest chyba to.
Tu właśnie jest pierwszy robocik, tylko nie, niekoniecznie. A to będzie boss. Pierwszy taki ten boss jak ten dziewięciopalcasty.
Mateusz, czy ty powiedziałeś robocik?
Tak, ale robocik po naszej stronie.
No. To żeś mi pokrzepił przynajmniej. Czekam, muszę tu hepa kupić jakiego.
I tu będzie chyba, jeżeli dobrze pamiętam, shotgun fioletowy nareszcie dla mnie.
Oby nie był.
<laughs> Dzięki. Dziękuję, kurwa ci.
Czekaj, leczę się. Nie wiem, czy to nie. Dobra.
Już.
Mhm. Czekaj chwilę, jeszcze. A, to.
Coś na mnie biegnie, a ty czekaj chwilę. Nie no, kurwa mać, ta bronie są bezużyteczne, pięści to jest to, co lubię.
Szkoda, że w dwójce nie ma takiego psychopaty już.
Chcesz tutaj ammo sobie regeneruję.
A. Nie wiem, no pięści nie, z pięści nie, nie marnuję ammo, wiesz? Trzeba tego robocika znaleźć, to jest fajne, fajnie by było go znaleźć. Jak znajdziesz takiego rozwalonego robocika, to pogadaj z nim.
Ała!
O, w dupę.
Coś wybuchło.
Ta.
No i zginąłem.
Ja bazuką strzeliłem.
Aha. No to wszystko śmie.
Co? <laughs> Bazuka wybucha, nic nim nie kosi. Nie no, ta bazuka się nadaje na plaster do dupy. Ten twardy właśnie zabijaka jest naprawdę twardy.
No, teleportowało mnie.
No mówię, tak to jest niestety ciężko. To jest, tutaj musimy iść. Niedobrze.
Dlaczego, dlaczego ja zawsze myślę, że ty prowadzisz nas w najgorsze miejsca?
<laughs> No nie, no to jest jako jedyne miejsce tak naprawdę.
Ty to specjalnie robisz, prawda?
Tak, ja wpadam w berserka, idę się z twardym zabijaką bić na pięści. Aha. Chodź tu, w mordę go masz sprawę, sierpa. Znowu sierp.
Ała, z czego on mnie przyjebał?
Skrzynki tu są, nie stawiaj, bo skrzynek, które mogą wybuchnąć, takich różnokolorowych. Jezu, ile on życia ma.
Ale to nie skrzynka, tylko coś mnie bije z takiego promienia.
O giń! For, oh, for fucking sake! No, zabiłem.
No to... A to ten typ wali jakimś pociskiem, kurwa.
Jeszcze skrzeszam. Level dostałem, jest dobrze.
No ja pierdolę, nawet stąd wyjść nie mogę.
O nie, o to... Już zabiję ich raz do ciebie. A mamy damage boski. I don't wanna die! Oj, zamknij pupę. Wiesz, my gramy takim supportem, to nie jesteśmy jakimiś pure D P S-ami. No! What the fuck?
No troszeczkę za późno.
Ups.
Jak tu poszedłeś się bić, kurna, ja umierałem.
<laughs> Przepraszam.
Mhm, jasne. Już to widzę.
Ach, te skrzynki nam też pomagają, właśnie zabiłem trzech skrzynką. Ała, mam dwanaście hepa, no nie żyję. No to jest dobra technika w tej grze, ginąć, zabić, dobić, ginąć, zabić, dobić. Weź mnie uratuj.
No nie. Ale on cepi. Okej, zdech. O, to było ciężkie. A to jeszcze nic.
Gdzie ty jesteś?
No już mnie bije. Jesus, nawet nie zdążyłem się obkręcić, mnie zabił. Będzie ciekawie. Resmi.
No, ratuję cię.
Idź medyka tylko na razie, wiesz.
Jak to w medyka.
Skille, uciekaj. To też checkpoint. Gdzie ten robocik jest? Aha, on tam dalej jest. Ale cepią. Aaaa! O, granat wybuchł. Jak ja zabiję raz, to mam, mam w chuj dużego shielda, to sporo mogę przeżyć. Ale bez tego to... Ze mnie tank jak kupa.
Tak jesteś kupą. No przez ciebie giniemy non stop.
Dzięki. Świetnie. No, go dobiję shotgunem. Nie zabijaj mi tego. Okej. No i berserk. Jak się jeszcze gówniarz tu chce się bić na pięć. O, jest robocik właśnie. O, czekaj.
Jakaś duża bazuka.
O, bazuka.
sto siedemdziesiąt cztery damage'a.
No to się mało potem są po siedemset nawet, ale wezmę.
No, a teraz to się dosyć przyda, jak ja koszę po trzydzieści.
No, zestaw. O, i teraz musimy zestaw naprawczy znaleźć. To... O, on jest na górze chyba.
To już coś...
A i właśnie te robociki, co właśnie teraz ci mówiłem.
No.
Moja zadaje dwieście jedenaście, więc jest słabsza. Tak, co znaleźliśmy.
A.
Te robociki, chodź znajdziemy ten zestaw. Nie pamiętam, gdzie on jest dokładnie, ale wiem, że trzeba się cofnąć. Od, dost, po, wróć. Daję plecaczek plus trzy, to na pewno. O, jest tutaj, dobra, widzę. Tylko nie wiem, jak to zdobyć. Dobra, mam. Okej, idziemy mu oddać.
A.
Te robociki jak się naprawią, te małe, to otwierałem często jakieś pokoje z takimi zajebistymi broniami.
A.
Ten też chyba właśnie otwiera.
No, to super.
No, zobaczymy teraz.
I chyba nawet wiem, który pokój. No to mało miejsca jest, ja pierdolę.
A, jesteś blisko, czy nie?
Jestem.
No, niestety, jak będziesz daleko, nie dostaniesz. To jest.
Level up.
No i polepsz sobie, masz ulepszenia, plecaczek.
A gdzie to się bierze?
No, inwentarz.
Backpack S S U?
O. No i patrz, i on właśnie prowadzi. <laughs>
No super.
No i otwiera. Fajne to jest.
O, super.
Zobaczymy, co tu da. No i to shotgun będzie fioletowy. A nawet nie fioletowy. Ale weźmiemy go.
No. Snajperka, daj snajperka. A i tak nie mam na nią levelu.
Szkoda, myślałem, że lepszego da. dwadzieścia dwa razy jedenaście, a ten daje dwadzieścia dwa razy dziewięć. Szybkość strzela siedem trzy. Dobra, jest szybszy, to weźmie, weźmiemy go.
Dobra, zacznę teraz dawać to, żeby tam...
I za każdym razem możesz resa punktów sobie zrobić, talentów jak coś.
Czekaj. Kiedy? Gdzie?
Za darmo. Yy, tam, gdzie możesz się teleportować. Pokażę ci, jak skończymy tego questa.
Czekaj chwilę, bo sprawdzam coś. Combat Efficiency to mam. Gdzie to jest? No, już.
No, to idziemy. No, już wychodzą. To ja zaczynam od berserka. Tutaj blisko ciebie. Dobra, już wpierdziel. No. Ale więcej. No. O, wybuch jakiś. O, w dupę. Miko! Ła, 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 ale on cepi.
Au.
Ja muszę go potraktować inaczej, widzę tutaj. Ja muszę wyjąć bazuczkę, której nie mam ammo. Już mam. No już, bum, bum. Ła. Ten shotgun chyba lepszy. Wytrzymałem bydle.
No, tak troszkę.
Okej, zdech.
Nareszcie.
To jest sekrecik. Skrzyneczka. To zamo akurat.
Gdzie ty jesteś?
Nieważne, to gówno było. Już wychodzę.
Um.
<laughs>
Ale ammo mi się może przydać. O, dla mnie część. Widzę.
Mam trzydzieści sześć H P, świetnie. Chyba to miejsce, gdzie jest kilka skrzynek z bronią. Trzeba uważnie się rozglądać. Broń.
No, ale ammo mi się przyda.
Hmm.
Już zaczynam mam mieć mało dla machine guna.
Dobra, jedna skrzynka z bronią. Tarcza jakieś. Jeszcze to masz tą fioletową, to... Tak, na razie wystarczy nam.
Tylko shield?
A, same shieldy, okej. Idziemy tutaj zobaczyć. Tu pod schodami jest chyba. No już biegną psychopaci.
Czekaj, no bo nie nadążam za tobą, bo ty zapierdalasz kuna po tym jak dziki.
No już psychopacie mi małego. No, zmuto zmutowany karzeł, karzeł psychol. Nice.
O, ammo sobie zregenerujemy.
Muszę zresetować te punkty, bo źle dałem.
Ko.
Jak tylko musisz mi pokazać, gdzie to się robi.
Mhm. Okej. Okay. Tylko tu właśnie nie... Pamiętam, że kilka skrzynek tu było. Takich fajniejszych. A ty się bij, ja zawsze idę.
Ty chyba sobie żartujesz.
<laughs> Ale mnie cepią. Nie, to w sumie tylko skrzynki z ammo są. Dobrze ci idzie, wierzę w ciebie. No ale widzę, że potrzebujesz pomocy, tak słyszę. No to wpadam w berserka i lecimy.
Hmm.
No tak wszystko zabijesz.
Na jednego moba, <laughs> tak. Brawo.
Dobra. I to jest boss.
Co?
Boss.
Nie?
Serio. Czekaj, zregeneruję trochę hepa. Hmm. Hmm. Jakby ci to powiedzieć? Mamy przejebane.
A.
<laughs> Okej, czekaj, bazuczkę wyciągnę. A on już wyszedł. O fuck! Wściekły psychol. Panie, bo gdyby on granatami nie rzucał. Ała.
Ja tutaj kajtuję tysiąc małych.
Spoko, ja się nim zajmę.
Ała, spadłem.
O masz, głupi gigancie.
Shit, zginąłem. Zginąłem. Za tobą.
Biegnę, gdzie ty umarłeś? Wiesz, ten boss ma jedną taką głupią zaraz rzucę granatami. O Boże, rzuciłem to, co nie trzeba.
Dobra, wskrześ mnie prędzej.
Lecę na niego z pięściami. O, zaczął się, nie biegnę na niego z pięściami. Nie jestem głupi, nie. <laughs>
Hmm, te działko ma mały zasięg.
Zaczął się cicho. La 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 la. Ale te bossy są łatwe w tej grze, wiesz, Jacku?
Tak, bardzo.
Nie ruszają się. To jest ściana Wall and Fight. Nie wiem, jak to będzie. Tank and Spank to Wall and Spank. <sighs> Dobra.
Jej.
Aha, aha. No to golda przede wszystkim wyrzuca tak naprawdę.
No coś niebieskiego.